Hej, hej, siema, siema, z tej strony DeiV, a to kolejny odcinek z gierek, ale tym razem nie tamtych. <laughs> Nowa seria po prostu na kanale, Besiege, tym razem gramy w Besiege. Jeżeli nie znacie tej gry, nie mogę tego poziomu wybrać, jeżeli nie znacie tej gry, to zaraz wam pokażę, o co w niej chodzi. To jest taka ciekawa gierka, taka se kiedyś była mała gierka, teraz jest duża gierka, <laughs> jest dość rozwinięta i jest po prostu tak, że musimy sobie stwarzać różne maszyny lub nawet roboty, albo kurde statki, z tego co mi się wydaje, że nawet dało się samoloty tworzyć, żeby przechodzić różne zadania. No i no tutaj na przykład pierwsze zadanie to jest zniszczyć tą chałupkę, więc <laughs> mogę sobie zrobić jakiś, kuźwa, już nawet nie pamiętam, co się tutaj kurde robiło w ogóle, ale mogę sobie zrobić jakiś najłatwiejszy samochodzik, żeby wam pokazać przynajmniej, jak to działa. No, wydaje mi się, że zadziała teraz. <laughs> Nie jestem pewien, ale sprawdźmy. Aha, nie tym się jeździ, strzałkami się jeździ, okej. Tak, steruję trochę na odwrót, ale jej, zadziałało. I kolejny poziom. No i mamy sobie levele, możemy sobie je przechodzić po kolei. No i mamy coraz trudniejsze, tak jakby zadania, bo na przykład już ten wiatraczek jest na górce. No to ciekawe, będzie ciekawe, czy wam się spodoba, ziomy, no bo nie jestem pewien. <laughs> Zobaczymy, czy taka gra będzie wam się podobać. To jest troszeczkę taka gra bardziej, no wiecie, kreatywna, sobie budujemy robociki. Ja pamiętam, że dość długo w to grałem, byłem takim maniakiem tej gry, bardzo mi się podoba budowanie w tej grze, więc zobaczymy, co mi się uda zbudować oczywiście. <laughs> I kilka odcineczków się może z tego zrobi, jeżeli oczywiście będziecie chcieli. O i mamy bronie w ogóle, mamy różne rodzaje, jak widzicie, kolce do budowy i najważniejsze jest tylko, jak to było, o tak, na ziemi się kładzie, żeby nie przekroczyć za ten kwadracik tutaj, co widzicie, że ten tutaj budowlany kwadracik, żeby nie przekroczyć poza ten teren, bo wtedy nie będzie się liczyć runda, jak ją przejdziemy takim za dużym pojazdem. No i możemy sobie sprawdzić, możemy w ogóle sobie zwalniać czas i przyspieszać, to też fajne. Znowu nie tym się steruje, no i dobra, teraz mamy, troszeczkę ciężko jest i <laughs> rozciąga się. Wydaje mi się, że zadziała. Jest, idealnie zadziałało, kurde. Dobra, trzeci poziomik, nieźle nam na razie idzie, nieźle. Oczywiście będzie do coraz trudniejszych poziomów, jak już widzimy. Teraz musimy dotrzeć tam. No dobra, skasujmy sobie całą maszynkę. Zbudujmy sobie od nowa. Okej, zbudowałem sobie tak jakby. <laughs> Mam nadzieję, że zadziała. Okej. Tak, muszę nie dać się wysadzić. Oczywiście, że możemy po prostu wziąć sobie łatwą ścieżkę, bo trzeba się nie dać wysadzić, a te głupie owce zawsze wpieprzają się, bo to są wszędzie miny poustawiane. Dlatego sobie taki cienki samochód zrobiłem, żeby nie wpaść w miny. Okej, chyba mi się udaje. Tutaj też jest mina, trzeba uważać, oczywiście. Uważamy, uważamy. Rozwaliłem słupek. Jej! Patrzcie w ogóle, co się stanie, jak wjadę w tą minę. O, widzę, że nie jest łatwo, kuźwa, wjechać w tą minę. Chcę wjechać. Wow! I jeszcze achievementa dostałem. <laughs> Tak, właśnie tak się dzieje, ale przeszłem rundę, mogę kontynuować. Jej, czwarty etap. Nieźle mi kurde idzie. Tak, teraz mamy dopiero pierwsze, cięższe rundy. Mamy łuczników, jak widzicie. Pierwsi przeciwnicy mogą nam rozwalać naszą bryczkę i musimy rozwalić sobie... Okej, no dobra. Co by tutaj zbudować? Oczywiście nie mamy żadnych ograniczeń, nie mamy pieniędzy, jak widzicie, nie mamy żadnych zasobów, tylko po prostu w tym kwadracie to jest jedno ograniczenie. No i musimy po prostu zbudować taką maszynę, żeby działała. Jak się obracało, kuźwa, rzeczy, gówno, nie pamiętam.
<laughs> Jakoś się kuźwa obracało. Jestem tego pewien. Nope. To nie to, co chciałem zrobić. Okej, albo się nie da obrócić. <laughs> To jest dziwne. Dobra, wydawało mi się, że się da, ale dobra, może się nie da. Później sobie to sprawdzę. Zrobimy podobną, albo nie. Czekajcie. Chyba wiem, co se kurde zrobię. Będę takim <laughs> majsterem normalnie. Guys, <laughs> patrzcie, co ja tu w ogóle skraftowałem. Czy to jest, czy wy to widzicie? Czy to jest mini katapulta? Tak, to jest mini katapulta, owszem. I... <laughs> A, nie, strzelają mnie już, kuźwa, nie, cofnij się. Fuck! Nie, jeszcze raz. Odstrzeli mi od razu kółka, tak. I najpierw muszę naciągnąć linę. Czy ja mogę se, kurde, a, gadziny jedne strzelają mnie, nie mogę normalnie se spokojnie, kurde, zrobić nic. <laughs> Muszę naciągnąć se linę. N. U. Szlak! Za bardzo naciągnąłem linę. <laughs> Rozwaliło się. Wiedziałem, że nie będzie działać. O, naciągnij trochę, jeszcze trochę, trochę jeszcze. Aha, widzę, że mi się... Tak, samochód mi się... <laughs> Wow, prawie mi się łamie i teraz co, jak odłączę? Wow, to było najlepsze strzelenie, kuźwa, na świecie. Jeszcze raz. Kurde, ja to zrobię, zobaczycie, guys, zobaczycie. Będzie zrobione. Okej. <laughs> Troszeczkę zmodyfikowałem nasz design. Może teraz mi się uda, tak? Fajnie jeździ. <laughs> Dobrze, <laughs> dobre tyle, tak? Że jeździ, guys. Super. <laughs> Wow, normalnie działa. Teraz, czy ja mogę naciągnąć linę i nie razu wszystkiego? Teraz się troszeczkę mocniej mój samochód trzyma. <laughs> Za szybko to chyba powiedziałem. Jeszcze raz. Naciągaj! Puszczaj! Kuźwa! Czemu to tak słabo puszcza? God damn it. <laughs> God damn it. W sensie, nie może mi się samochód Bo wiecie, rozumiecie, jak działają katapulty. <laughs> To jest dokładnie to, co chcę zrobić tutaj. Katapultę. Okej, teraz jest troszeczkę zmienione. Strzelaj! <laughs> Ślina mi wleciała do płuc. Ślina mi wleciała do płuc. Działa! <laughs> Działa, what the fuck? Ale kuźwa, nie ten guzik wcisnąłem. Się działa po prostu. Genialnie działa, normalnie. To jest najlepsza maszyna, jaką w życiu po prostu widzieliście, strzelaj!
Boom.
Huhu. Okej, guys, patrzcie, patrzcie na to, udało mi się właśnie. <laughs> Niemożliwe, normalnie przeszłem, kurde. <laughs> Oh my gosh. Teraz jeszcze muszę rozwalić te dwa domki tutaj, co może się okazać problematyczne z tego, co widzimy. Albo i nie będzie problematyczne. Dalej, wjeżdżaj. Nie, nie przewracaj się, gadzino. Nie, <laughs> kuźwa, wstawaj. <laughs> Nie, nie mogę postawić teraz. <laughs> O, udało mi się postawić. Jest! Spokojnym krokiem do celu. Uhu. Udało mi się tak, piękna katapulta, Dave, brawo, działała totalnie. <laughs> Sami widzieliście. <laughs> Oh yeah, tak, to jest jedna z moich ulubionych rund. Tutaj katapulta totalnie nie zadziała, widzicie, ile jest. Nie no, przeciwników muszę zabić 70% przynajmniej tych wszystkich wrogów. <laughs> Holy fucking shit. Dobra, sprawdźmy, jak zadziała <laughs> nasz poprzedni mechanizm. Katapultą ich, kuźwa, nie w tą stronę strzeliłem nawet.
Boom.
<laughs> To jest najgorsza katapulta, jaką kiedykolwiek skraftowałem w życiu.
Boom.
Dammit. Dobra, nawet <laughs> nie będę po prostu testował nawet tego. <laughs> Kasujemy. Okej, jaką by tu maszynę, kurde, zrobić? Mam pewien pomysł, ale nie jestem pewien, czy kurde się uda. No dobra, spróbujmy.
Co to w ogóle jest? Maszyna destrukcji, kuźwa, 3000, go! Nie, nie kręci się, kuźwa, którym się obraca tym kołem? Szlak, to koło się nie obraca. Wow, no to żebym sobie wytestował. Tak, brawo, kuźwa, guys. <laughs> Okej, teraz. <laughs> Teraz będzie się obracać. Go! Lecisz! Szybciej! <laughs> Nie poleciało ani trochę. To koło jest totalnie za wolne. Pamiętam, że dało się jakoś... Uuu, no tak, dało się, oczywiście, dało się... O, dało się przyspieszać, wszystko, wszystko, automatyczne. O, a to ciekawe. Co znaczy automatyczne? Wytestujmy. Tak, zawsze się obraca. Lecisz! Kuźwa, leć! <laughs> Zabiłem kogoś! Co się... Co się w ogóle stało? What? Nie! Za mało leci. Muszę wykombinować coś lepszego, żeby poleciało bardziej. <laughs> Poleciało bardziej. Dobra, czyli widzimy, że się kręci. Dobry start, prawda? O, what the fuck? Leci! <laughs> Moja maszyna działa! Kurwa, nie działa. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, jednak nie chcę automatycznych. A tutaj sobie wyłączę automatyczne, bo ale to jest super. Ale cool, dobra, leci. Pierwszą rzecz mamy zrobioną, tylko oczywiście nie leci w żadnym kierunku. Pff, nie ma żadnego sterowania zrobionego. Czy da się jakoś zrobić tutaj sterowanie? Dałoby się to jakoś... A, musiałbym to... Okej, dobra, dobra, muszę to powiększyć. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, ja to wszystko kurde zrobię. O ludzie, co ja tutaj... Oh my fucking god, co ja tu w ogóle tworzę. Panie i panowie, przedstawiam wam maszynę latającą. Bum, bum, bum. Zwolnimy sobie troszeczkę czas, bo sterowanie w tym jest naprawdę ciężkie. Aha, aha, zapomniałem, że będzie się obracać. Wow, wow. I tracić balans od razu. <laughs> Okej. Nie, no moja maszyna, moja piękna maszyna. Aha, dlatego nie może się obracać. Wow, dobra, możemy sobie polecieć. Okej, super. Tylko dlaczego się obraca? Co się obraca tutaj? No tak, bo przecież nie będzie... Nie, wait, mam plan. Ale i jajca, ale ze mnie, kurde. <laughs> Zobaczycie, ta maszyna będzie działać. A jak nie będzie działać, to po prostu zrobię coś innego. <laughs> Ale musi działać, to jest mój, kurde, super projekt.
What the fuck? Co ja w ogóle stworzyłem? Widzę, że tak jakby działa. Dobra, zjeżdżamy na <laughs> ścinanie głów. Dawaj ich! Dawaj! <laughs> Wow, kurde, działa lepiej, niż się spodziewałem tak naprawdę. Dobra, wszystkie moje bronie się właśnie rozwaliły. Okej, ale zabijam nadal ludzi. <laughs> Tak jakby mogę tym sterować, chociaż nie jestem pewien, gdzie jest przód, gdzie jest tył, więc tak jakby też nie mogę. Wow, wysadziło kogoś w ogóle. Co się dzieje? Nic nie widzę. Leć, leć, leć! Szybko, niech się wszystkie kręcą. Szybko leć. <laughs> Oni się prędzej sami pozabijają. Tak, właśnie się zaraz wszyscy spalą. Fajnie dla mnie. Okej. Sterowanie powinienem chyba jednak inne wymyślić. <laughs> Nie? Uciekam coraz dalej, zamiast bliżej. Chciałem zrobić jakoś, żeby się środek nie kręcił, ale to jest chyba niemożliwe. Po prostu zawsze się będzie kręcił środek. Guys. <laughs> Ziomy. Co tu się w ogóle zdarzyło, to ja nie mam pojęcia. Ilu mi brakuje? Kuźwa, jednego albo trzech. Leć, zasuwaj. Tak, nie w tą stronę, stary, nie w tą stronę lecisz. Nie, nie w tą stronę, please. <laughs> O, świetna, świetna maszyna, nie no, <laughs> naprawdę podoba mi się. Właśnie, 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 a może nie ostrza dajmy, tylko dajmy kuszę. <laughs> What the fuck, to będzie super. Tylko kuźwa, nie w tą stronę by się przydały te kusze. A, czyli mogę tylko dać jedną, no dobra. To dajmy kuszę i ogniomiotacze. No dobra, to będzie ciekawe. Okej, C i Y. No dobra, let's go. Nie leć za wysoko, stary. C. Nie, kuźwa, rozwaliła mi się kusza od razu. C, strzelaj. Wow, naprawdę szybko strzela. Y, spal wszystkich. Przy okazji siebie też oczywiście. Goddammit, myślałem, że ta kusza będzie szybciej strzelać. Czy da się jakoś ustawić, żeby szybciej strzelała? Hold to shoot, no dobra. O, da się, yeah. Dobre, dobre. Oj, trochę mniej powera. Dobra, dobra, dobra. Okej, tutaj sobie range'a zwiększymy. Ja to jestem po prostu świetny. Okej, jeszcze raz. Y, tak. Ognista kula, ognista kula śmierci. <laughs> Ognista kula śmierci. Nie, kuźwa, łucznicy. Kuźwa, moja kusza jest na ziemi. Nie, jeszcze raz. Strzelaj, kusza. Nie mogę się dać trafić przez łucznika. Ale zabawa, normalnie. Teraz spal wszystkich. Spal wszystkich. Działa gorzej, niż wcześniej działało. Why? Czy ja mogę polecieć do przodu? <laughs> Nie, latanie do przodu jest w ogóle niewykonalne przy tym designie. Wow, wow. Świetnie działa, Dave. Dave, naprawdę, zrobiłeś coś niesamowitego. Po prostu nigdy takiej maszyny tej nie widziałem. What the fuck? <laughs> O, wow. Wybuchłem! Nie, nie, moja maszyna. <laughs> Nie. No, może się wszyscy spalą, tak? Spalcie się gno... Wow, dużo się ich kurde pali. Okej. <laughs> Może ten design nie jest najlepszy. <laughs> Dobra, spróbuję zrobić coś innego, bo chyba totalnie mi nie wyszło z tego, co widzieliśmy.
Oto moja maszyna destrukcji. <laughs> Czy ona... Wow, chyba za szybko ustawiłem silniki. Za szybko ustawiłem... Nope, nope, <laughs> za szybko ustawiłem silniki. Rozwaliła się, zaczęła latać w ogóle. Super, super. No dobra, <laughs> teraz powinno działać, mam nadzieję. Czy ja w ogóle mogę jeździć? Mogę, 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 zdecydowanie. Tak, rozwalaj wszystkich, woohoo! Okej, już mi się to podoba. <laughs> Aha, w ogóle... <laughs> Aha, fajnie, że chciałem, żeby rozwalała tymi mieczami, co są poprzyczepiane na górze, ale rozwalam kołami wszystkich. Okej, ale widzę z tego, że prawie wygrałem. Wow, fartem. W zasadzie to nie przewidziałem tego, że nie będę dosięgał. Mogłem się w zasadzie tego spodziewać, że nie będę po prostu dosięgał ludzi. Aha, dobre. Tak, teraz się zemszczę na łucznikach. Zemsta. Zemsta jest słodka, jeżeli uda mi się tam dojechać w ogóle. Jedź, szybko. Gąsienica. Jest! Udało mi się, kuźwa. Motherfucker. Uff, dobra, zrobimy sobie jeszcze ten jeden level. Uuu, to jest inny poziomik. Tutaj nie ma już zabijania, tylko mamy te dwie kule dostarczyć w to miejsce. Uuu, czyli muszę sobie zrobić raczej jakiegoś kurde takiego budowlanego maszyńca. Nazywam tą maszynę <laughs> Pracuś 3000. Sprawdźmy, czy działa. N? M? Okej. Tak jakby działa, chociaż <laughs> nie jestem pewien. No dobra, tak jakby działa, mogę tak jakby kontrolować sobie troszeczkę tutaj obroty, ale prawdopodobnie nawet nie będę musiał w ogóle tyle kontrolować, nie wiem, co ja robię. <laughs> Za dużo chcę kontrolować po prostu. Wystarczy, że podejdę sobie tutaj. No, halo, podjedź, okej. I mogę sobie... <laughs> Sterowanie w tej grze jest po prostu piękne. Te maszyny jeżdżą, jakby były jakieś połamane. Mogę sobie wysunąć. Jej, złapałem. O kuźwa, jakie to jest ciężkie. Dobra, tego się nie spodziewałem, że będzie takie ciężkie. Holy shit, ale mnie zarzuca normalnie i upuść. Jej, <laughs> działa, działa, działa. Aha, i tutaj bym... Czy to będzie tak działać? Kurde, muszę kurde sprawdzić. This, czy to jest linka w dobrą stronę, albo nie w dobrą? No, działa. <laughs> Haha, jej! Czyli dobrze wykminiłem. <laughs> Nice. <laughs> Wow. Linami sobie zniżyłem troszeczkę te moje rąsie. Jej! Nice, pięknie.
Brawo, woohoo! Okej, podoba mi się ta gra. <laughs> No i wydaje mi się, że tak, kolejna runda, musimy zniszczyć to w powietrzu. Uch, tutaj bym mógł katapultę sobie zrobić, tak naprawdę, ale wydaje mi się, że na tym skończymy, bo nie wiem, czy wam się spodoba. Ziomy, ziomiksy. Taki troszeczkę, no i gameplay w innym stylu bym powiedział, bo jest dużo patrzenia, jak sobie buduję. Nie wiem, czy to was interesuje, więc musicie mi napisać w komentarzach i zostawić ocenę pod tym odcinkiem, jeżeli wam się spodobał. No i zasubskrybować, jeżeli jesteście tutaj nowi. Hej, to ja, Dave, jeżeli mnie nie znacie jeszcze. I napiszcie mi, czy chcecie więcej odcineczków z Besiege, czy może jednak jakąś inną serię. To się jeszcze zobaczy. No i co? To tyle. Do następnego, ziomy. Bye!